Siemaneczko, jestem Maksymalny siedemdziesiąt siedem, a to jest kolejny odcinek z Ylands na moim kanale, przywitajcie się.
Hej, hej.
Cześć, cześć.
No.
<laughs> No, i jak widzicie, dużo się zmieniło, mam śmigło na plecach, O P zbroję i mogę latać, jest super. I zwiedzamy dzisiaj jaskinię, mam najlepszą zbroję w grze i jest fajnie. No. Dobra, e, gdzie idziemy? Najpierw tutaj? Okej.
Tam, albo nie.
Dobra. E, mam też, nie wiem, czy w ostatnim odcinku miałem to wiertło, mam wiertło do kopania i mam lepszą broń jeszcze.
O, miś.
Potrzebuję ten kryształ.
Co to jest? To jest miś?
Potrzebuję ten kryształ. Pierwszy raz widzę, żeby mniszek zbierał cokolwiek.
No jednak potrzebuję te kryształy, ja wiem dlaczego.
Co to jest? To jest tygrys.
Gdzie wy jesteście?
Fajny.
Gdzie ty jesteś?
Tu. To jest fajny tygrys.
No to ja zostałem z tyłu.
Ło, prawie nic mi nie zrobił.
I teraz...
Super.
Nie wiem, gdzie teraz wy jesteście.
Ej, oswoiłabym sobie go, ale już nieważne.
A tutaj.
Czy no ja też tyle.
Eludium. I mam taką fajną czapkę z tym, z latarką.
Ja też, ale ty masz chyba lepszą.
A, to, to mogę ten. Myślałem, że ty nie masz. To mogę dać Speedway Racing. Tą czapeczkę.
Masz węgiel, bo chciałeś.
Ty masz jakąś inną.
Ej, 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 ej.
No wiem, wiem.
Racing, Racing, chcesz tą czapeczkę?
Zbieraj.
Weź trade'a zrób.
Nie wiem, daj.
<laughs> Nie wiem, daj, kurczę, od razu. Masz. I se załóż, to będziesz miał latareczkę i będziesz więcej widział.
Gdzie zaraz przyjdę?
Tam idziemy?
Czemu zabrałeś, no?
No bo ja też potrzebuję. <laughs>
No to fajnie, ty co możesz tym podlecieć.
Też możesz zrobić. A?
Mogę cię zastrzelić, mogę cię zastrzelić w każdym razie.
<laughs> Mhm, to fajnie się bawisz.
Czy ty jaskini w ogóle są jakieś potwory?
Był, były dwa, ale zabiłem. Co to jest? O, złoto.
Aha, to jest koniec tej jaskini. Fajnie.
Aha, a, to fajnie.
No co, koniec odcinka.
Nie no, jeszcze...
Ale tam jeszcze jedno było wejść.
Jeszcze jedno było wejście?
No ja wszystkie zbadałem.
No to, czekaj, zaraz pójdziemy do tego drugiego, tylko jeszcze pozbieram to złoto.
Dzięki.
Co? Ja? Co zrobiłem?
No. Nie, zabrałam sobie.
A co ja zrobiłem? Aha, wszyscy mi zabierają, ja kopię. <laughs> Fajnie.
No bo ty masz to swoje coś.
No co?
No mam.
Możemy to wykorzystywać.
Ej, co? Latający popcorn!
Co?
No, ty tutaj jesteś?
Nie. Ja jestem w Speedway Racing.
Ha?
Już nie.
Co to było?
<laughs>
Nawiedzony popcorn!
O!
<laughs> Dwa helikoptery.
Gdzie to jest?
Co to jest? O, węgiel.
No ja już mam dużo, już mi starczy.
O.
Tobie chyba też.
Weźcie kilo, kilo, aha.
<laughs> Cześć, cześć Racing, cześć. Co tam u ciebie, jak ci dzionek mija? <laughs> Podkopałem cię trochę, ale dobra, nieważne, mniejsza.
No, fajnie.
Kopiemy dalej.
Będę musiała zrobić osobne skrzynki na węgiel.
Tu, tu, tu. To też zbie... Ej no, ja chcę to zbierać, a mam zapchany ekwipunek. No tutaj leży węgiel przecież, czemu ja go nie mogę podnieść? Czuję się oszukany. O, jest.
Gdzie?
Nieważne. <laughs> Dobra, możemy chyba... Nie wiem, tutaj coś jeszcze jest w tej jaskini? Ej, chodźcie za mną, zrobiłem wam tunel.
Nie wiem, gdzie jesteś.
Racing! Chodź, zrobię ci prywatny tunel.
Aha.
Nie.
<laughs> Dzięki. Aha, fajnie, dobra. Chciałem wam zrobić fajny tunel, a wy se poszliście. Smutek. O.
Mm.
Węgiel? Węgiel. O, <laughs> sorry, sorry.
Ej, nie podkopałeś mnie, dzięki. Jaka taka...
Myślałem, że jakąś, jakaś miedź tu będzie, czy coś. To są węgiel praktycznie.
Miedź jest pomarańczowo.
No, on to mówię, że sam węgiel z tej jaskini.
No. Nie no, jeszcze złoto było.
Myślałem, że będzie miedź albo coś. Dziwne, że potworów nie ma. No, zawsze było dużo.
No właśnie w tej były dwa, nie wiem, jakaś... Nie wiem, nie ma innej jaskini tutaj jeszcze? Co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj jest wrak samolotu. Ej, nie ma tutaj innej? Lol. Ej, Racing. Znaczy, e, Mniszek. E, widziałeś tutaj jakąś inną jeszcze jaskinię?
Nie, ja tu nie ma nic więcej.
O, ty.
Gdzie ty kopiesz? Co ty kopiesz?
E, żelazo kopię. Aha, nie ma już więcej żelaza. Gdzie ty jesteś, e, Memes?
Kopię salpeter też obok wraku gdzieś.
Mm. A, tam, dobra. I p, p, a, tutaj jesteś. Ja też pokopię. Będzie szybciej. <laughs> Tutaj, tutaj, o.
No, ale to już prawie nic nie.
Ej, co? Ej, jaskinia, o!
Serio? Chyba, że to jest wejście.
A to jest wejście, no. Bo tutaj blisko było.
Aha, to jest wyjście raczej.
Czyli chyba cały salpeter wykopany. Jak coś, to ci dam później.
Spoko, ja mam dużo.
E, tutaj co jest?
Czyli tu już nic nie ma.
E, chyba. E, Memes, coś
Gdzie teraz?
Dobrze płynę?
robisz jeszcze?
A czekaj, znaczy... Ja jeszcze chciałam sobie drzewko jedno rozwalić.
Czy na tę stronę?
Dobra, to, to zostać z tobą, czy lecieć?
No, gdzieś tak.
A oni już popłynęli?
No, oni już popłynęli.
No.
Aha.
I tak jest szybsze.
To co?
No nie, no głupie.
Nie no, głupi.
O.
Co ty tutaj kombinujesz?
Posadzę sobie przed domem. Dobra, dam racing.
Ja płynę. Znaczy ja, ja płynę, tak, ale fajnie płynę.
A, już idę, czekaj.
Wow, w tej grze jest odbicie w wodzie nawet, lol. Albo to jest bug jakiś.
Czemu od razu bug?
A czemu nie?
Czemu tak?
Czemu nie? Ładnie, śnieg pada.
Nic nie widzisz, prawda?
Nie, no widzę.
Nie.
Mało, ale widzę.
Aha.
Co się stało?
Nic, bo nagle mi tak zaczął śnieg.
<laughs> Śnieżyca jest na zimowej. Tutaj jest jeszcze jakiś... O, trochę potworków jest.
Taka mała.
Bo zabijemy?
No ja chyba... Chociaż... Nie, ja mam kryształy. Pomóc ci z nimi?
A, nie wiem, ja jestem sobie tutaj.
<laughs> Nie jestem sobie.
Miś jest głupi. Dobra, nie będę na niego marnować.
To pomóc ci? Czy nie?
Hmm.
O kurde, pół życia mi zabrał.
O.
A co wy robicie?
Cwaniaczek. E, bijemy się z misiami na zimowej.
No nie, nie uciekaj, no kurde, nie wceluję w ciebie, jak będziesz.
Mhm.
<laughs> O, nie trafiłaś.
Właśnie wiem. Nie ruszaj się.
Polowanie. O!
Co tak?
Jezu, ale on ma dużo tego.
No.
O i zajumał, no i standardowo.
Oj, przepraszam, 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 chodź, oddam ci.
Wszystko zabiera. Dobra, weź.
Chodź, oddam. Mogę, można w powietrzu się tradować w ogóle?
Co wy tam się bijecie?
Tak.
Kurde.
Nie.
Nie.
Tak można.
Ale z kursą zobaczyłem.
O, można.
Można.
Dzięki. <laughs> Dostałem piasek.
Ja bym się cieszył.
Ja już wolę się nie bić, bo mam trzy serduszka, on mnie zabije na hita, więc...
Gdzie ty jesteś?
Obok ciebie. Chodź tu!
Wiem. Co?
Gonię golema!
<laughs>
Czemu go prześladujesz?
Bo przede mną ucieka.
Miś się minął z misiem.
Chodź tu!
Aha.
No, no.
Czemu zacząłeś uciekać w, drugą, w drugą stronę?
Pyk, jeszcze jeden, jeszcze nie, dwa, dwa, dwa hity, dwa hity.
Aha, zmarnowałam.
Chodź, chodź. Pyk i koniec. Ej, w ogóle dużo strasznie tych potworów na tej wyspie.
No.
No chodź.
Aha.
Ej, jaką ty masz broń do walki wręcz?
Możesz dać już na, na dół.
Ja?
Chcę.
Maczugę mam.
A.
Tak.
Fajna maczuga. No nie, uciekaj no.
Jest jaki głupi.
Mogę cię.
Yy, Mniszek, ty masz białego jelenia czy brązowego?
O nie!
Żadnego już.
A, okej.
Że co? Brązowe... Wow! Taki cwaniaczek?
Aha, dobra. Ja tylko raz w niego <laughs> strzeliłam z... Znaczy, nie wiem, łuku.
Z łuku czy to z kuszy było? Jak tutaj dużo tych potworów teraz, ja nie wiem co jest.
Dobra tam. Ja tam będę zabijać.
Nie no, ja, ja misi nie zabijam, one są za mądre. Golemy uciekają, a w te misie chcą się bić.
Nie.
I co one teraz takie waleczne? Ej, uciekaj! O, dobrze.
Ale on sobie stoi.
Berek, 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 ej. Chodź, chodź, uciekasz, dobrze. Uciekaj. Wow! Coś zginęło, bo mi gra zlagowała.
Nie.
Chodź, chodź. Pyk. Dawaj. O kurcze. Niedźwiedź mnie jeszcze goni.
No głupi miś, co ty robisz w ogóle?
Dawaj.
A, no de.
Szybki strasznie ten golem.
O nie, dwa misie się na mnie czają.
Chodź tu.
No, jak ucieka w ogóle X D, jak to wygląda.
<laughs> O! O! Nie! O! Jeny. Wyłączył mi się przez chwilę helikopter. Już myślałem, że nie żyje.
Czemu się wyłączył?
E, bo nacisnąłem spację dwa razy, bo się wystraszyłem. Ej, nie żyję.
Ja... O nie, właśnie widzę.
Eee, okej. No to płyniemy. Szkoda, że nie możesz mnie jakimś tym helikopterem przetransportować.
Gdzie ty jesteś?
O nie, tygrys nieoswojony tutaj jest.
O, dwa Ylandium dostałem za jednego misia.
U. O, to dobrze. Kurczę. Wyżej idź, wyżej. Eee, gdzie jest moja łódka?
A ono nie jest przypadkiem na tej wyspie?
Chyba nie, jeżeli... Jest tutaj.
Jest, bo ja tam przypłynąłem do was ostatnio.
Dobra. Ej. Czekaj, czekaj, czekaj.
Mniszek,
Mm.
kiedy będziesz e, zakluczał swoje drzwi?
No chyba właśnie chciałem teraz to zrobić. A ty masz do siebie wejście jakieś?
Tak, mam.
A te drzwi chcę właśnie.
Poczekaj, muszę policzyć. Kończę tutaj, na górze u ciebie.
No, helikopter jest bardzo przydatny.
No i twoje piętra są zbudowane.
No, bardzo przydatne, polecam. Kurczę, szybciej płyń tą łódeczką.
Aha, za tego misia dostałam jednego.
Ej, ja w ogóle chyba widzę swoje przedmioty. Jest takie jedno jasne miejsce, tak co się świeci na pięć kilometrów.
No, bardzo jasno.
Dawaj, dawaj, płyń, boginę. On ci...
Dobra, biegnie za mną.
Nie, już nie biegnie. Stoi w miejscu właśnie.
Hmm. Głupek. No już sobie poszedł.
Jeszcze ten miś u góry jest na górce. O nie, znowu wraca.
Aha, wrócił.
Znowu wraca. O nie. O nie, jeszcze miś kolejny wyszedł na ląd.
Jakbym miał helikopter, to by było prosto tam dojść.
Dobra, już sobie poszli. Aha, ten golem jest jakiś dziwny.
Ja nie mogę. Jak ja mam teraz dojść tam? Ajajaj. Spróbujesz go trochę odciągnąć? Mm.
No, chwila.
Ja, ten niedźwiedź jeszcze tutaj jest. Zostaw mnie.
<laughs> No w ogóle biegnie w miejscu.
On do mnie idzie.
Ale on biegnie tak... Dawaj za mną. Dawaj za mną.
Możesz tak stać w miejscu, to wtedy może mnie nie zaatakuje. Dobra, żadnego dynamitu nie ma.
O nie. O nie, uważaj, on idzie tutaj. Głupi golem.
Aaaa! Kurczę, no!
O nie.
Dobra, wezmę duży statek.
Dobra, zabiję go.
Tylko ty teraz nie zgiń.
<laughs> No mam dwa serduszka, ale ten miś, kurde, idź. No weź, ogarnij się.
Ej, czemu ja zamarzam koło naszej wyspy?
Mm.
Aha, no to fajnie się bawi ta gra, super.
Może jest zimno?
<laughs> Tak, zimowy dzień, zamarzam na wyspie, która powinna być letnia chyba, tak trochę.
No.
Nieważne, dobra, ja tutaj sobie potańczę. Szkoda tylko, że nie da się zbierać strzał, bo teraz jakbym sobie nawet zrobił łuk, to nie będę mógł sobie zebrać tych strzał.
Jaki strzał?
No, do łuku albo bełtów. Zależy.
Czemu?
No bo nie możesz podnieść z ziemi już jak strzelisz, albo wyrwać z potwora jakiegoś.
Aha. No to szkoda.
Dobra, przestań tańczyć moja postacio już, koniec, koniec tańców. Teraz skupienie. Koniec zabawy. Mm.
Zderzenie statku.
A mogłabyś e, tego misia odciągnąć? Czy nie dasz rady, bo już ci się naboje skończyły?
No, gdzie on jest?
Nie no, kolejny przyszedł! No dzięki.
Golem?
Nie, miś. Ich jest tutaj tak dużo na tej wyspie teraz. Ja nie mam czasu, dobra, lecę. Odczep się od moich rzeczy, nara. Idź sobie. Jest tutaj może mój plecak? Nie, tutaj chyba nie ma. Tutaj jest chyba.
Dawaj szybko, kurde, leć.
Nie, odczep się.
Myślałam, że on za mną. Dawaj szybko na statek.
Jest! Lecę!
O, w ostatnim momencie.
Och! Co jest? What?
Co?
Wyłączył mi się przez chwilę ten. Okej, mam to. I teraz fajnie by było, gdybyś odszedł troszeczkę, ponieważ boję się, że mnie zaatakujesz. Drogi misiu. Dobra.
Jeszcze jedna rzecz twoja tam została jakaś.
O nie, chisel. O, weźcie się odczepcie, co? Chodź! Ja mam pomysł. Tylko, nie, nie, one mnie walną na sto procent. No chodź!
Jest! Dobra, mam. O!
Dobra.
Dobra, misja udana. Eee, to ty weźmiesz ten... To weź ty ten mały, ja wezmę ten duży. No dawaj, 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 no. Odczep się od tego. Utknąłem na mieliźnie. Ten duży statek jest tak nieporęczny. On jest tak duży. No dawaj, no. O, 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 o. Chyba się uda. No dobra. To ja pożegnam się na statku. Do zobaczenia. Trzymajcie się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Trochę pomieszałem, ale nieważne. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia.
Pa.
Okej.
Hop.
Rising with each beat that the music is bringing. We're flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in.